Siemanko, e, zapraszam Was razem z Damianem na zakończenie sezonu pstrągowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dzisiaj będzie ostatni dzień, gdzie uganiamy się za tymi rybami. Będziemy czekać do kwietnia, bo wtedy się zaczyna nasz sezon. No i mam nadzieję, że połowimy. E, jestem na miejscu, e, gdzie byłem ostatnio, gdzie wpadły dwie piękne rybki koło pięćdziesiątki. Mam zawsze nadzieję na coś większego, więc mam nadzieję, że coś wpadnie. Do tego cały czas używam kijka Blue Current trzy na blanku Yamagi. Jest to nowy nabytek. I tyle, nie przedłużam, już jesteśmy nad rzeką. Właśnie będziemy schodzić w dół. No i mam nadzieję, że połowimy. Wam życzę miłego oglądania. No i widzimy się przy pierwszej rybce. Oho, ho, tam jakieś zielsko. Ale uderzył, chłopie, mały mi wędki nie wyrwał. Normalnie myślałem, że mi wędkę wyrwie. Kurde.
One tu mają dobry prąd, kurde, wiesz, nie są mocne.
Całkiem fajne, na czarną obrotówkę. Dzięki za podebranie. Oj, nie rusza się, przyjacielu, ja cię to zaraz uwolnię.
A, cały mnie uzbroi.
Pierwsza rybka. Tak koło, no chyba niecałe czterdzieści. Troszkę chudy, ale mocny jak nie wiem.
Czterdziestka.
Powiem wam, jak walnął i mało mi wędki nie wyrwał.
I poszli.
Jest. Jest. Ten ładny. Ten już ładny. Pod samym drzewkiem tam stał. To już mi chyba focie zrobisz, przyjacielu. Co ty na to?
No nie wiem.
Już, już, ja bym cię wypuścił. Chłopie, popozuj do mnie troszkę.
Ale jakie żółte te ma tak samo, nie? Okej.
No i już zwiał.
<laughs> To było dobre. Za ogon go złapał, no. <laughs> No dawaj, jeszcze.
Jeszcze jedna focia? I do wody. Kończymy sezon. E, rybka wraca do wody. Film już niedługo na, na kanale YouTube. Zapraszam na Perch Hooligans. No chodź ty. Ale one są tu spasione już. Powiem wam, cały czas łowię na czarną obrotówkę Savage'a. To jest czwarta rybka, niestety trzecia, którą miałem przed chwilą w tym samym rozmiarze. Eee... Ojej. Niestety trzecia w tym samym rozmiarze. Nie miałem kamery włączonej, więc się nie nagrało. Piękne ryby, no zobaczcie, kurde, jakie one są tłuste i niesamowicie mocne. Zmykaj.
Ile to ma co?
O! Kurde, ale fuks.
Gdzie ty tam patrzysz?
Patrzę, bo żeby mnie nie osrał, stary, gdyby się nie przesunął, bym dostał po łbie. Co tam, Damianie? Okej, wszystko? Kto jest na tyle nie, niemiły i do ciebie pisze, jak łowisz ryby? No niestety. Niestety, przyjacielu. Niestety szczupaczek.
Jeszcze mi się gdzieś tam... I to jaki?
O kurde. Akurat dlatego właśnie. Dobra.
Niestety nie widziałem. Uważaj na wędkę. Ale wielki.
No to ja ciutkę może większego miałem. Minimalnie. Kurde, jak to się teraz zaplątało.
Jaki śledź. My się powoli zawijamy. Mieliśmy załamanie pogody, rano deszcz padał, później wiało jak cholera. A teraz weszło słoneczko i się pocimy w tych naszych śpiochach. E, jakieś rybki wpadły, niestety jednej nie udało się nagrać. Miałem kamerę wyłączoną, no nie wiem, jakoś e, nie byłem za bardzo skupiony na to wychodzi. Damian jeszcze biedny, przeziębiony, kicha mi tu ryby straszy. E, no i tak kończymy nasz sezon pstrągowy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Zresztą jak wszystkie filmy na moim kanale. E, ci co nie oglądają, zapraszam do subskrypcji. E, trzymajcie się. No i teraz będziemy brać się za e, inne rybki. Szczupaki, sandacze, okonie.
O konia.
E, wejdą teraz na pierwszy plan. Także widzimy się w następnym odcinku. Pozdro.